Witam Was, moi drodzy widzowie. Dzisiaj pokażę Wam coś, co nie jest związane ani z A S G, ani z jakimikolwiek grami. Jest to trochę o moim dzieciństwie. Jak byłem jeszcze mały i, że tak powiem, nie interesowałem się jakoś grami komputerowymi za bardzo, to zbierałem tego typu zabawki. Są to modele firmy Siku. <laughs> Wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak jest. Które ja zbierałem, dostawałem co miesiąc od rodziców kieszonkowe i za te kieszonkowe, które wynosiły wtedy trzydzieści złotych, kupowałem sobie jeden albo czasami dwa takie modele. Są modele, które wychodziły pierwsze. Czas, yy, gdybym miał trochę czasu, to bym potrafił poukładać je tak, jak dostawałem, jak kupowałem je w jakim czasie. No ale jak widać, zabawki są dość dobrze zachowane, moim zdaniem. Są niektóre porysowane, bo trochę je w różne miejsca nosiłem i bawiłem się y, z przyjaciółmi lub rodziną jakąś. No i później po tych modelach, które są trochę niedopracowane, ponieważ y, mają plastikowe kółka i nie mają szybek w budkach. No i są trochę słabiej wykonane. Nastąpiły nowsze modele, które już oczywiście były w droższych czasach i upadł sklep, który je sprzedawał, który był w centrum handlowym Osowa. Yy, więc zacząłem zbierać takie modele. Te już są bardzo dobrze dopracowane, mają gumowe, jak widać, opony, szybki, widać, że się światło odbija w budkach. No i jakieś osiemdziesiąt procent ich wykonania to jest metal. Plastikowe są typu drzwi, yy, burty, drzwiczki, jakieś tam yy, rzeczy. Yy, jest to naprawdę kawał mojego dzieciństwa. Chciałem wam to pokazać tylko dlatego, bo nie wiem, czy ktokolwiek na świecie ma taką drugą kolekcję, taką dużą kolekcję tych modeli. Dlatego teraz pokazuję wam, jak one stoją na półkach, ponieważ mam remont. A za chwilę pokażę wam, jak to wygląda wszystko poukładane na farmie, czyli kupiłem sobie taką trawkę z Castoramy, jak to niektórzy wiedzą. Porobiłem sobie różne rzeczy, typu jakąś stodółkę, jakieś rzeczy pozbierałem, jakieś płotki, takie typu rzeczy. Tutaj wiadomo, że nie tylko w większości to są ciągniczki, ale jak widzimy tutaj o koparki, yy, spych, katapilar, dźwig, yy, tutaj kombajny różne. Tutaj na przykład to jest fajna różnica, że jest taka koparka.
O. Ona ma kółka zamiast to, żeby się ruszały te gąsienica. No i jest koparka już z tych droższych modeli, która wygląda tak. No, według mnie jest dość spora różnica. Ma gumowe gąsienice, które się obracają. Niektóre z tych modeli są kupowane w Niemczech, w oryginalnej firmie. Znaczy sklepie w oryginalnej firmie. I tak jak mówię, są różne traktorki, na przykład ten, o, ten się skręca w pół. Także pokażę wam teraz, jak to wygląda już na trawce. Więc tak, po ułożeniu tego wszystkiego to wygląda mniej więcej tak. To jest specjalna trawka, tutaj jest stodółka, którą wykonywał dla mnie mój wujek. Yy, tutaj stoją wszystkie te ciągniczki, te kombajny, samochody, sprzęt budowlany. Okej, musiałem tylko coś sprawdzić. Yy, tutaj, tutaj jest wybieg dla zwierząt, jakiś tam koń, coś. Chwileczkę. O, tutaj jakieś tam jedzenie, owca, krowa. Tak, w stodółce nawet wszystko jest ładnie poukładane. Tutaj stoją, stoi bydło. Okay. Jakieś poukładane różne rzeczy. Tutaj taki niby warsztat. I tak dalej. Ogólnie tak to wyglądało mniej więcej w moim dzieciństwie, tylko że wtedy tym się bawiłem, a teraz to cały czas po prostu sobie stoi. Tylko z racji, że miałem remont, to po prostu miałem je poukładane na półce, żeby nie przeszkadzały. No i tak jak mówię, tutaj wszystkie te modele sobie stoją. No i jak widzimy, widzicie? O, to jest na wylot. To też. No i tak to sobie mam, powiedzmy, poukładane wszystko. Tutaj jest jakiś dywan. Widać. No i tak to mniej więcej wszystko wygląda. Modeli wszystkich nie będę wam wypisywał, jakie tutaj są, ale mogę wam to z bliska po prostu pokazać, jak to teraz z góry wszystko wygląda. Tu przyczepy, jeszcze na końcu ten dźwig i to wszystko. Tak, to jest moje pudełko od A K. No i tutaj nie wiem, czy ktoś ma jeszcze taką dużą kolekcję hedry.
Różne rzeczy. Samochody też są. Tutaj trochę źle dobudowałem płotki, <laughs> ale trudno. Może to za chwilę poprawię. Tutaj jak widzimy, wszystko ma nawet e, okna. Taki dach zdejmowany, planowałem to trochę pomalować, tak prowizorycznie, żeby to ładniej trochę wyglądało. W wolnym czasie, no ale tak jakoś wyszło, nie? <laughs> Wiecie jak to jest z czasem. Tutaj jeszcze reszta przyczepek, jakieś tam inne sprzęty. No i co? Tak wygląda moja kolekcja. Tym się bawiłem w dzieciństwie i na to przeznaczałem wszystkie swoje pieniądze. Starałem się, żeby to zawsze było ładnie poukładane i się reprezentowało. Do dzisiaj mam tak, że ludzie jak do mnie przyjeżdżają, to się właśnie tym bawią. Nawet jak są ode mnie starsi, to po prostu przychodzą i ich tak ruszają sobie, przesuwają, oglądają wszystkie. I naprawdę ludzie, którzy są ode mnie starsi, no wiadomo, że wychowałem się na wsi, to yy, nawet jak zapraszam, jak przychodzi do mnie jakaś rodzina, to też to przeważnie oglądają. Nie wiem, yy, dla mnie to nie jest nic jakoś tam bardzo wyjątkowego, ale yy, no na pewno nie sprzedam nigdy tej kolekcji, mam nadzieję. Nawet jeżeli tak, to po prostu niech ona sobie stoi i tak ładnie wygląda. Yy, ogólnie wszystko jest ładnie zrobione. Tam coś się wylało akurat, może kiedyś, nie wiem. Yy, wszystko jest poukładane. Mam większość takich sprzętów, które były potrzebne. No i ja zawsze, zaczynając od yy, jednego z tych, z tych ciągniczków, dokładnie ten i tamtej i tej zielonej przyczepki, zaczynałem yy, yy, swoją zabawę. To było jak miałem siedem lat. Skończyłem z tym chyba jak miałem coś koło dziesięciu. No i tak jakoś to wszystko zostało, a że z racji, że nie chciałem, żeby to było w jakimś kartonie schowane w szafie, a mam dość duży pokój, to po prostu kupiłem sobie taką dwumetrową dwa na jeden trawkę, znaczy taki chodniczek wyglądający jak trawa i sobie to ładnie wszystko poukładałem. Nie był to duży koszt. Yy, koszt całej kolekcji to myślę, że to jest koło tysiąca złotych albo i więcej. Yy, znaczy, jeżeli by liczyć po cenie, jakiej ja to kupiłem, to koło tysiąca, a jeżeli po takiej cenie, jak to teraz wszystko jest, to myślę, że koło półtorej. No i tak, tak to wszystko ładnie wygląda. Myślę, że co, na tym sobie zakończymy ten. Także trzymajcie się, nara, cześć.